Dzień dobry Państwu, witam na kolejnym filmiku. Dzisiaj przyjechaliśmy do miejscowości San Carles de la Rapita. Jesteśmy właśnie w porcie. Chciałem pokazać Państwu, jak to lekko wygląda tutaj. Bardzo fajnie, ciekawie. Mamy dzisiaj 15 grudzień. Ciepełko jest w granicach 16-17 stopni. Tak wygląda troszeczkę porcik sportowy. Taki sportowo-rybacki, no można nazwać. Bardzo fajny deptak tutaj. Ludzi mało. Spokój absolutny. San Carles de la Rapita. Jakby chcieli Państwo spojrzeć na mapie. Przepiękna miejscowość. Oczywiście w oddali mamy tu również góreczki. Jak żeby nie.